Cześć! Ostatni odcinek, w którym zestawiliśmy Wam dziesięć opon w rozmiarze dwieście pięć pięćdziesiąt pięć szesnaście, które warto kupić do tysiąca złotych za komplet, czyli cztery sztuki, przyjęliście naprawdę bardzo gorąco. Dlatego w tym odcinku przygotowaliśmy dla Was kolejne zestawienie z bardzo popularnym rozmiarem, jakim jest dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści pięć R siedemnaście. Część propozycji nie będzie jakimś niesamowitym odkryciem, ale wydaje nam się, że są to propozycje, produkty, które powinniście wziąć pod uwagę właśnie wybierając opony w tym rozmiarze. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie dajcie nam suba, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie prezentowanych opon, może chcielibyście uzyskać od nas jakąś inną poradę. Na pewno odpowiemy na wszystkie pytania. No to co? Zaczynamy! W poprzednim zestawieniu zasugerowałem Wam, że warto spojrzeć na nowość od Nokiana, jaką jest model Wetproof, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza wodoodporny, i w omawianym przez nas dzisiaj rozmiarze opon Nokian ma równie ciekawą propozycję, jaką jest model Powerproof, co może oznaczać, że opona jest bardziej ukierunkowana na sportowe osiągi. I myślę, że ta część z Was, która lubi bardziej przycisnąć na sekcji z zakrętami podczas drogi z pracy do domu, właśnie powinna zerknąć na tą oponę. Oczywiście sam producent nie zapomniał o dobrym zachowaniu na mokrej nawierzchni, dlatego kupując ten model opony nie musicie się tego obawiać. Zewnętrzna część opony ze zwężającymi się rowkami odpowiada za utrzymanie stabilnego toru jazdy, natomiast wewnętrzna strefa gwarantuje przyczepność na mokrej nawierzchni. W tej części znajdują się właśnie specjalne rowki trapezowe, które mają za zadanie odprowadzić jak największą ilość wody z podbieżnika opony. Parametry Nokiana PowerProof uzupełnia mieszanka gumowa Dynamic Grip. Składa się ona z łańcucha cząsteczek i polimerów, które tworzą gęstą i elastyczną siatkę. Jej efekt przekłada się na doskonałe trzymanie się nawierzchni, nawet podczas jazdy z dużą prędkością. Kolejną propozycją, a tak na dobrą sprawę są to aż dwa modele, które powinniście wziąć pod uwagę, to propozycje przygotowane przez Bridgestone'a. I Bridgestone w tym rozmiarze ma dla Was bardzo kompleksową ofertę. Jeśli szukacie opony sportowej, jeśli szukacie wrażeń za kierownicą, to powinniście zerknąć na nowość, jaką jest model Potenza Sport. Natomiast jeśli pokonujecie bardzo duże przebiegi w ciągu roku, to jest dla Was alternatywa w postaci Turanzy. I Turanza jest z nami już chwilę na rynku, dlatego warto spojrzeć na opinie, które krążą w internecie o tej oponie. A Turanza właśnie tymi opiniami zdecydowanie wyróżnia się na tle konkurencji, bo jest ona naprawdę bardzo dobrze oceniana. O samej Potenzie Sport mówiliśmy już w poprzednim materiale, dlatego nie będę do niej wracał, a jeśli Wy chcecie posłuchać o niej trochę więcej, to gorąco Was zachęcam do sprawdzenia materiału z nowościami opon letnich na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który jest na naszym kanale. Od publikacji naszego materiału o Potenzie Sport jednak sporo się zmieniło i dziś wiemy, że ta opona została oceniona jako wzorowa i wygrała test przeprowadzony przez Auto Bild Sport Cars. Dlatego to bardzo dobrze wróży, jeśli chodzi o tą nowość i że będzie to naprawdę bardzo dobry produkt. My planujemy przyjrzeć się jemu trochę bliżej już niedługo, jednak pogoda skutecznie przeszkadza nam w nagraniu materiału właśnie o tej oponie, więc mamy nadzieję, że już niedługo będziemy mogli nagrać właśnie test tej opony na torze w Krakowie. Komfort, prowadzenie i sto pięćdziesiąt złotych. Tymi trzema słowami właśnie opisałem kolejną propozycję, jaką jest Continental Premium Contact sześć. Jeśli chodzi o komfort, to opona ta została skonstruowana w taki sposób, by pochłaniać wibracje oraz nierówności drogi, po której właśnie się poruszacie. Prowadzenie w dwa tysiące siedemnastym, w dwa tysiące osiemnastym, w dwa tysiące dziewiętnastym, a także w dwa tysiące dwudziestym roku. W tych latach Continental Premium Contact sześć wygrywał testy i był lepszy od swojej konkurencji. sto pięćdziesiąt złotych. Mówiąc o tej kwocie, miałem na myśli promocję, która wystartowała na naszym sklepie i kupując ten model opony możecie zgarnąć właśnie sto pięćdziesiąt złotych w formie blika, który będziecie mogli zrealizować w każdym bankomacie na terenie naszego kraju. Czym byłoby zestawienie opon o tak niskim profilu bez propozycji opon Michelin? No myślę, że byłoby zdecydowanie niekompletne i nie mogliśmy w tym zestawieniu pominąć właśnie produktów tego producenta. Tak jak w przypadku Bridgestone'a, Michelin ma dla Was przygotowane dwie propozycje. Pilot Sport cztery, który sprawdzi się nie tylko podczas jazdy na torze, ale także podczas użytkowania na drogach publicznych, oraz model Primacy cztery, czyli zupełnie odmienną oponę. Jest to opona nastawiona na komfort, długie przebiegi i właśnie to wyróżnia tą oponę na tle konkurencji, ponieważ oferuje ona znakomite osiągi nie tylko jak jest nowa, ale przez cały okres użytkowania, czyli do osiągnięcia przez bieżnik opony wartość jeden przecinek sześć milimetra. Znakomite osiągi Primacy cztery zawdzięcza zastosowaniu technologii Evergrip, czyli zoptymalizowanej rzeźbie bieżnika. Ponadto opona ta posiada o dwadzieścia dwa procent więcej rowków i nacięć odprowadzających wodę spod opony od konkurencyjnych produktów. Natomiast Pilot Sport cztery, wyposażony w technologię Dynamic Response, czyli aramidowo-nylonowe opasanie, zapewnia precyzyjne przenoszenie reakcji kierowcy na drogę. W połączeniu z dopasowującym się wzorem bieżnika do drogi gwarantuje niesamowite wrażenia zza kierownicy samochodu. Opony Michelin zdecydowanie wyróżniają się wyższą ceną od produktów, które są oferowane przez konkurencję. Natomiast jeśli chodzi o technologie, które zastosowano do produkcji opon tego producenta, to mają one sprawić, że wydłużą eksploatację i tym samym zwiększą zwrot inwestycji, jaką ponieśliście kupując opony właśnie Michelina. My natomiast w dalszym ciągu mamy dla Was kody rabatowe do sklepu z częściami samochodowymi dealer kropka p l, dlatego jeśli chcecie troszkę zaoszczędzić, to warto sprawdzić, co mamy dla Was przygotowane na naszej stronie.
Niewątpliwym hitem sprzedażowym w zeszłym roku było Cinturato P siedem od Pirelli. I ta opona występuje w bardzo dużej ilości odmian. Mamy wersję z systemem Run Flat, mamy wersję z systemem Seal Inside, a także Noise Cancelling. I ten ostatni możecie kojarzyć ze słuchawek, bo jest on ostatnio bardzo modny, natomiast w oponach znajduje również swoje zastosowanie. Pirelli wymyśliło sobie, że wewnątrz opony umieszczą gąbkę, która ma za zadanie pochłaniać fale dźwiękowe, które mogą niekorzystnie wpłynąć na nasz komfort podróżowania samochodem. Nikt z nas nie lubi, gdy w kabinie samochodu jest zbyt głośno, dlatego jeśli szukacie opony o zwiększonym komforcie, jeśli szukacie opony do podróżowania z większymi prędkościami na autostradzie, gdzie szum powietrza dostaje się do kabiny, a także z kół, to powinniście wziąć pod uwagę właśnie propozycję od Pirelli. Cinturato P siedem występuje także w bardzo dużej ilości homologacji do konkretnych samochodów. I jeśli nie wiecie, czym właściwie są opony homologowane, to koniecznie zerknijcie na kanał Will We Fit, ponieważ tam chłopaki wspólnie ze specjalistą Pirelli sprawdzili, czym są właściwie opony homologowane i jak sprawdzają się podczas użytkowania na co dzień. Następnej propozycji w naszym zestawieniu myślę, że się kompletnie nie spodziewacie, bo jest nią Kumho Ecsta P S siedemdziesiąt jeden i opona ta, poza tym, że posiada bardzo dobrą cenę i posiada też bardzo dobre opinie, to posiada technologie, które zazwyczaj są zarezerwowane dla produktów z klasy premium. My tą oponę już niedługo weźmiemy pod lupę, sprawdzimy, jak ona sprawuje się podczas jazdy po mieście, w trasie, ale także sprawdzimy, co potrafi na torze. Także materiał z testu tej opony już niedługo. Czekajcie tylko na lepszą pogodę, bo na nią również my czekamy, żebyśmy mogli pojechać na tor i sprawdzić jej możliwości. Kolejnym równie ciekawym produktem o bardzo dobrym stosunku ceny do jakości jest Nexen Nfera Sport. I ta opona o asymetrycznym bieżniku ma bardzo dobre właściwości jezdne, gwarantuje też bardzo dobre zachowanie na mokrej nawierzchni, co zostało poprawione właśnie w tym modelu względem poprzednika, czyli Nfery S U jeden. I myślę, że jeśli szukacie właśnie produktu, który trochę pozwoli Wam zaoszczędzić, to powinniście zerknąć na propozycję od Nexena. Ostatnią, dziesiątą propozycją creme de la creme jest Uniroyal RainSport pięć. I tą oponę celowo zostawiłem na koniec, ponieważ myślę, że doskonale znacie ten produkt, wiecie, jakie są jego mocniejsze strony, wiecie też, jakie ma słabsze strony i tą oponę podsumowałbym po prostu krótko. Posiada ona bardzo dobre zachowanie, jeśli chodzi o mokrą nawierzchnię, posiada też bardzo dobre parametry jezdne, jeśli chodzi o suchą nawierzchnię i to, co myślę, że też ważne, na co zwracacie uwagę, to wygląd tej opony. Bo posiada ona bardzo agresywny bieżnik wyposażony w technologię skóry rekina, który powinien dodać agresywnego looku waszym samochodom. I tym samym dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeśli macie jakieś bardziej szczegółowe pytania odnośnie któregoś z modeli, o którym dzisiaj powiedziałem, to zostawcie pytanie w komentarzu pod tym filmem. Ja na wszystkie postaram się odpowiedzieć, a tymczasem pozostaje mi się z Wami pożegnać. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!